Drodzy Państwo, przed nami dzisiaj Tobiasz Gajda, radny Opola, prawnik i nauczyciel akademicki. Dzisiaj z Tobiaszem porozmawiamy o trzech najważniejszych tematach, mianowicie a propos Tobiaszu, jego życiorysie, kim jest, związanymi z nim funkcjami. Porozmawiamy również o tożsamości śląskiej na terenach Opola, na terenach Śląska i województwa opolskiego. Oraz porozmawiamy sobie o samym Opolu, stricte innowacjach, planowanych zmian, jeżeli chodzi o infrastrukturę. I zacząłbym. Tobiaszu, proszę przedstaw się najważniejsze związane z tą rzeczy w życiorysie. Bardzo proszę.
O matko, ciężko i takie nietypowe pytanie. Najpierw się przywitam, witam serdecznie. Dziękuję za zaproszenie do wywiadu. Cóż, o mnie, tak jak już wspomniałeś, najlepiej mnie opisałeś w tych trzech funkcjach. Skończyłem prawo w Opolu, później rozpocząłem doktorat we Wrocławiu na Uniwersytecie Wrocławskim z zakresu nowych technologii, właściwie prawa nowych technologii, bo to też doktorat na prawie. Z drugiej strony realizuję się także społecznie, politycznie, jestem radnym Opola, najmłodszym zresztą w Radzie, co też po mojej działalności może troszeczkę widać. No i też jestem związany z różnymi instytucjami Unii Europejskiej. Byłem też do niedawna najmłodszym ekspertem takiej sieci Team Europe Komisji Europejskiej, więc te tematy europejskie także przekładam na, w cudzysłowie, nasze, czyli edukuję, uświadamiam i jakimś takim bardziej prostym językiem opowiadam o tych zawiłościach Unii Europejskiej. No trochę tego jest, więc to tak o mnie pokrótce.
Więc następujące moje pytanie. W jakiej dziedzinie czujesz się najlepiej?
Chyba najmocniej czuję się w prawie, które skończyłem. Nie wyobrażam sobie funkcjonowania na tych wszystkich swoich polach bez tego wykształcenia. Jest mi ono przydatne w każdej z tych ról, czy to w kwestii mojej działalności właśnie w Unii Europejskiej, społecznej, politycznej, czy też na uniwersytecie, gdzie zresztą też przedmioty, których uczę, też są związane wprost z prawem, więc no to takie chyba najważniejsze, to, że jestem prawnikiem, tak się identyfikuję. To była masa pracy, która nie poszła na marne. Dzięki temu mam pełen ogląd tego, co się dzieje na świecie, w Polsce, ale także mogę tworzyć niesamowite rzeczy.
Czyli rozumiem, że w zasadzie ścieżka kariery udana, ty też jesteś zadowolony. Mam jednak pytanie.
Tak.
<laughs> Czy w swoim dzieciństwie, w młodszych latach miałeś gdzieś przebłyski a propos tego, czy interesowałeś się na przykład polityką, prawem?
Tak, u mnie w domu temat polityki był od zawsze tematem żywym, więc ja interesowałem się, śledziłem wiadomości telewizyjne ze świata od najmłodszych lat, więc ten temat się przenikał, więc to też powiedzmy mnie troszeczkę ukształtowało. Prawnika w rodzinie żadnego nie ma, natomiast takie kwestie polityczne to żywo się o nich dyskutowało, pamiętam od zawsze.
No dobrze, to w takim razie wiemy, że jesteś też stąd z województwa opolskiego, więc mam takie pytanie a propos śląskiej kultury. Co w śląskiej kulturze według Ciebie mogło być inspiracją dla całej Polski?
Ja myślę, że ta różnorodność, która jest u nas, bo to jest kultura śląska mieszana z kulturą niemiecką, też ta kultura śląska ma wiele twarzy, bo jest ta bardziej górnośląska, jest ta bardziej opolska, więc myślę, że dla Polski moglibyśmy być takim przykładem, myślę, dobrego współdziałania tutaj ze sobą lokalnie, bo też są przecież osoby z Kresów, ten cały kocioł, który jest u nas i to, jak współdziałamy, jak podejmujemy decyzje, że to dzieje się także na płaszczyźnie tych małych ojczyzn, to myślę powinno być taką dobrą praktyką prezentowaną także i w kraju.
Rozumiem. Jak wiemy, dzisiaj bardzo dużą rolę odgrywa ostatnio gospodarka. Jak wiemy, Polska rozwija się w błyskawicznym tempie. Więc ja mam pytanie. Wiadomo, że Śląsk był kiedyś bardzo ważnym obszarem gospodarczym. I ja mam w związku z tym takie pytanie. Jaką rolę Śląsk dziś odgrywa w rozwoju gospodarczym Polski?
Na pewno przejeżdżając przez Śląsk, i to myślę bardziej ten górny niż opolski, widzimy, że jednak te przestrzenie przemysłowe to jest coś, co wyróżnia Śląsk na tle Polski, bo tutaj faktycznie tych dużych fabryk, dużych przedsiębiorców, no myślę, że w skali kraju jest nieporównywalnie więcej tego ciężkiego przemysłu też, kominów i tego, co się z tym wiąże, ale także jeżdżąc po Śląsku, po województwie śląskim, ale i po Opolszczyźnie, wiele jest takich średnich i małych przedsiębiorstw, to też na przykład względem Polski Wschodniej, gdzie raczej dominują powiedzmy usługi, rolnictwo, też jest takim naszym wyróżnikiem, jeżeli chodzi o te tereny, no i przede wszystkim one są bardzo gęsto zaludnione, są to tereny mocno zurbanizowane.
Czy uważasz, że Ślązacy w Opolu mają dziś poczucie, że są odpowiednio reprezentowani w samorządzie? Jak wiemy, ostatnio bardzo często są tematy związane z tym, że grupy mniejszości etniczne czy mniejszości narodowe są pomijane czy nieodpowiednio reprezentowane. Czy twoim zdaniem uważasz, że na etapie Na etapie województwa opolskiego ta mniejszość śląska jest wystarczająco dobrze reprezentowana?
Jeżeli chodzi o mniejszość śląską, ona też identyfikuje się, powiedzmy, politycznie wcześniej, może też troszeczkę z mniejszością niemiecką, która u nas działa, chociaż te mniejszości też się wykluczają wzajemnie i tak dalej. Natomiast ta siła polityczna, która była tyle lat u nas, przypomnijmy, że koalicja Platformy Obywatelskiej Mniejszości Niemieckiej rządzi województwem opolskim, już w przyszłym roku będzie miała dwudziestolecie, to gwarantuje nam, że oni mieli swoją reprezentację, ich poglądy miały reprezentację. Od zeszłej kadencji to ugrupowanie polityczne nazywa się Śląscy Samorządowcy, czyli identyfikują się wprost właśnie ze Śląskiem, mimo tego, że nie każdy z nich reprezentuje tą śląskość, bo jest i to niemieckość i te inne tożsamości, które z tego wynikają. Więc na poziomie regionalnym, myślę, ta grupa stanowi silną siłę polityczną także, i bo w ostatnich wyborach samorządowych akurat spodziewano się gorszego wyniku niż osiągnięto, więc myślę, że ta grupa jest dobrze reprezentowana na poziomie regionalnym. Na poziomie powiatowym widać to też dokładnie, gdzie te mniejszości zamieszkują województwo. Jeżeli chodzi o okolice Brzegu, Namysłowa, Nysy, tam nie znajdziemy tych reprezentantów, ponieważ tam także ta mniejszość jest w bardzo malutkim procencie. Natomiast jeżeli chodzi o powiaty strzelecki, kędzierzyńsko-kozielski, opolski, no to są krapkowicki, to są te rejony, gdzie ta mniejszość faktycznie ma reprezentantów, także i na poziomie powiatowym. Jeżeli chodzi o samo miasto Opole, to tutaj mamy przedstawicieli mniejszości śląskiej, niemieckiej w kilku dzielnicach, czy to w nowych dzielnicach Opola, które były przyłączane do granic miasta, czy to też po części w tych tak zwanych przyłączonych nieco wcześniej, w latach 80., z sołectw, które dzielnice były włączone do miasta, no to są te przestrzenie, gdzie faktycznie mniejszość niemiecka, mniejszość śląska ma swoich reprezentantów na szczeblu rad dzielnicowych, natomiast na przestrzeni Rady Miasta w ubiegłej kadencji nie mieliśmy reprezentantów, natomiast obecnie była koalicja zakładana z Koalicją Obywatelską i po prostu osoby, które identyfikują się jako mniejszość niemiecka, śląska, znalazły się na ostatnich miejscach list w poszczególnych okręgach wyborczych w Opolu i jednej osobie udało się w Opolu zostać radnym i ta osoba także reprezentuje w tym momencie interesy wszystkich mniejszości niemieckiej, śląskiej właśnie w Radzie Miasta Opola.
Dobrze.
Wspomniałeś o tym dziedzictwu, bo oczywiście dziedzictwo śląskie wiąże się z dziedzictwem niemieckim, ale i dziedzictwem polskim. Więc ja mam pytanie, już pomijając województwo, ale czy stricte w Opolu występują napięcia między dziedzictwem śląskim a polskim? Jeśli tak, jak można je łagodzić?
Napięcia wydaje mi się, że są mniejsze niż jeszcze były nie tak dawno temu. Ja jeszcze pamiętam, gdy byłem młodszy, pamiętam te zamazywane tablice dwujęzyczne na obrzeżach miasta, pamiętam to, co się działo, natomiast obecnie nie widziałem dawno zamazanej tablicy dwujęzycznej, szczerze mówiąc. Też widzę, że w komentarzach ten hejt czy te wszystkie ostracyzmy wylewają się w innych kierunkach niż w tych wewnętrznych. Bardziej chodzi o te klimaty antyukraińskie czy tematy antyimigranckie. Natomiast myślę, że to paradoksalnie może nas tutaj bardziej unifikować jako osoby, które mieszkają i współtworzą tę przestrzeń u nas na Śląsku, w Opolu, więc paradoksalnie akurat to zestawienie nam służy, bo jakoś nas łączy, więc czy można jakoś je łagodzić? Wydaje mi się, że tylko i wyłącznie edukacją to jest najlepszy sposób, żeby pokazywać, że opolskie i Opole są gościnne, są tolerancyjne. Takie rzeczy też się dzieją już w oparciu o różnego rodzaju projekty i programy województwa opolskiego, więc opolskie gościnne, nawet był ostatnio taki piknik w Opolu, pokazuje to, że właśnie jesteśmy różnorodni, ale że potrafimy dobrze współdziałać tutaj na miejscu.
Dobrze, to jeszcze druga część pytania. Mam pytanie, czy sam byłeś świadkiem ksenofobii dotyczącej Śląska? Czy masz taki namacalny dowód sytuacji, którą ci się przydarzyła, że zostałeś jakoś potraktowany inaczej?
Ja nie, bo jakoś tak nawet nie mam, potrafię mówić w gwarze śląskiej, natomiast nie mam żadnego akcentu i tak dalej. Natomiast takie przykłady mi się gdzieś kojarzą ze szkoły, ale to były w sumie takie przypadki w dwie strony, czyli to ta większość obecnie na tych naszych terenach atakowała tą mniejszość polską i tamta się odwdzięczała, więc takie sytuacje na tym etapie edukacji podstawowej no to miały miejsce. Natomiast obecnie w życiu zawodowym czy funkcjonowaniu w społeczności tutaj to absolutnie nie spotkałem się dawno z takim ostracyzmem.
Dobrze, bardzo dziękuję. Zamykamy pierwszy etap, zamykamy kwestię śląską na ziemiach województwa opolskiego i Opola. Chciałbym przejść konkretnie do samego Opola. Wracamy do najważniejszych inwestycji.
Czy mamy najważniejsze inwestycje przewidziane na następne lata w mieście Opole?
Tak, oczywiście pracujemy nad tym. Jak już wiadomo, stadion, czyli ta inwestycja, która była największą inwestycją realizowaną, został otwarty, więc czas na kolejne inwestycje. W ostatnich dniach najgłośniej chyba o nowym moście przez Odrę w okolicy dworca PKP, przez Wyspę Pasieka, do tak zwanego transportu niskoemisyjnego, czyli metrobusa. Chodzi po prostu o stworzenie ścieżki dla autobusu, który co 5 minut odjeżdżałby z jednej strony Odry i przemieszczał się do centrum miasta. Ma to pobudzić mieszkańców do przemieszczania się właśnie transportem publicznym, ograniczeniem hałasu, spalin, a także i ruchu w ścisłym centrum Opola, czyli w okolicy ulicy Piastowskiej. To właśnie ta inwestycja, co ciekawe, inwestycja mająca swoich zwolenników, przeciwników, no bo też część osób wytyka to, że nie będą po tej drodze mogły jeździć póki co, póki trwa projekt 5 lat, samochody osobowe. Natomiast część osób mówi, że dzięki temu, że korzystamy ze środków europejskich, to miasto po odliczeniu VAT-u zapłaci za tą przeprawę tylko 35 milionów złotych, co jest właściwie śmieszną kwotą, jeżeli chodzi o taką dużą inwestycję budowlaną, więc ta inwestycja na pewno, ona się rozpoczyna w przyszłym roku, wszystko już jest gotowe, więc ta budowa się rozpoczyna w przyszłym roku. Na etapie dokumentacji jest aquapark, który będzie na terenie starego stadionu Odry przy ulicy Oleskiej. Mieszkańcy pytają od lat o aquapark, pływalnia Woda Nuta nie jest wystarczająca dla Opola, więc ten aquapark także powstanie i też to jest duża inwestycja. Jest budowana estakada przy Makro, która ma rozładować ruch na obwodnicy Opola. No i także druga estakada jest budowana przy tak zwanym Nowym Ratuszu, czyli przy Centrum Usług Wspólnych, przy ulicy Monte Cassino, Rotmistrza Pileckiego. Tutaj również będzie to bezkolizyjne skrzyżowanie, tak aby mieszkańcy mogli załatwiać swoje sprawy i docierać do tak zwanego Nowego Ratusza w jak najbardziej komfortowy sposób.
Z wiadomość o aquaparku na pewno ucieszy mieszkańców i osoby, które składały.
Myślę, że tak, jak najbardziej to pewnie będzie takie miejsce też przyjazne dla osób z aglomeracji opolskiej i z województwa.
Bardzo dobrze. Następne moje pytanie brzmi, jak miasto zamierza rozwiązywać problem korków i parkowania w centrum? Wiemy o tym, że Opole zmaga się z mniejszymi lub większymi problemami dotyczącymi właśnie nadmiernej ilości samochodów i czy Opole ma przewidziane, tak samo jak następne innowacje, czy ma przewidziane w związku z tym plan?
No jeżeli chodzi o ten metrobus, to ma być taką właśnie taką ulgą dla tego centrum, dla części tego ruchu, który porusza się z drugiej strony Odry i musi się przez te tylko dwie w centrum przeprawy przemieścić, więc no liczymy, mamy z tym jakieś nadzieję, że to może problem rozwiązać. Też warto wspomnieć, że obecnie Opole no, jest troszeczkę rozkopane, czyli są realizowane też inwestycje, które utrudniają ten ruch, więc tych korków jest troszeczkę więcej niż zazwyczaj. Nie ma mostku zamkowego, on przyjedzie do Opola pod koniec miesiąca, też już był w opłakanym stanie i jego remont trwa, więc ta przeprawa do ścisłego centrum też się pojawi znów. Są korki na obwodnicy przy tym Makro, gdzie jest budowana estakada, korki na ulicy Monte Cassino, gdzie też jest budowana estakada. No to też korkuje miasto, ale ono w perspektywie najbliższych miesięcy przyniesie ulgę w postaci zrealizowanych tych inwestycji. Natomiast nie ma takiego planu dotyczącego tego, jak zmniejszyć ten ruch samochodowy w ścisłym centrum. Opole raczej rezygnuje z tej strefy czy z tego transportu zakazu wjazdu do centrum dla samochodów. Dlaczego? Dlatego, że Opole jest w miarę kompaktowe. Korki w Opolu też mamy 15-minutowe w tych godzinach szczytu, więc a ludzie lubią dojeżdżać do pracy, do instytucji publicznych samochodem, więc no póki co nie wdrażamy tego, co dzieje się, jaki jest trend w wielu miastach, dużych miastach, większych od Opola i póki co ten ruch samochodowy w centrum nie będzie ograniczany. To ma też swoich zwolenników i przeciwników, jak wszystko. No nie ukrywam, że w Opolu, jak obserwuję, ten ruch samochodowy jest największy od października, tak myślę, do kwietnia, bo to są, ten okres jest okresem, gdzie mamy i uczniów uczących się w szkołach ponadpodstawowych, mamy i studentów, i pracujących, więc ten okres jest okresem newralgicznym. Natomiast poza tym okresem akurat uważam, że po Opolu jeździ się dosyć komfortowo. Sam jestem kierowcą i sam korzystam z opolskich ulic, więc przemieszczam się, więc no to jest tematem szerszym. Walczymy mocno o to, aby była obwodnica południowa miasta, która by już całkiem odkorkowała nam centrum, tylko że to są ogromne środki, bo tutaj mowa jest o dużym moście przez Odrę w okolicy Groszowic, Grotowic, więc no to jest faktycznie, to byłby game changer, ale to są środki ponadmiliardowe do tego, aby no, móc skutecznie odkorkować to miasto. Był też przez pewien moment pomysł tego, aby urzędy, gdzie pracuje rzesza pracowników, przenieść poza centrum Opola. Nawet Urząd Marszałkowski kupił działkę przy właśnie tym tak zwanym nowym ratuszu przy ulicy Monte Cassino, więc też jest dalej temat w zawieszeniu budowy nowego Urzędu Marszałkowskiego.
który na pewno by część tych kierowców dojeżdżających codziennie do pracy pochłaniał nieco poza rogatkami ścisłego centrum miasta.
Jak wiemy, Europa jest najszybciej, jest kontynentem, w którym najszybciej rośnie temperatura, w związku z tym Polska tak samo będzie musiała się z tym zmagać. Stąd moje pytanie, jak miasto dba o zieleń miejską i rozwój terenów rekreacyjnych?
No, temat zieleni miejskiej chyba każdy widzi w Opolu jest dosyć rozwinięty, jeżeli chodzi o te wszystkie klomby, rabaty, mobilne donice. Jeżeli chodzi o nasadzenia, to w ostatnich latach preferujemy już nasadzenia dużych drzew, dużych platanów, dużych drzew liściastych. Jest temat, który będzie realizowany w przyszłym roku, tak zwanego lasu miejskiego. Będzie to wytyczona przestrzeń lasu okalającego miasto. Są wybierane obecnie dwie lokalizacje, gdzie powstaną ścieżki, gdzie powstaną tablice informacyjne, ławeczki, przestrzenie do rekreacji i to ma być takim wyjściem właśnie miasta, mieszczuchów w stronę właśnie lasu, takiej przestrzeni no, nie tylko parkowej, czyli takiego małego skrawka zieleni, ale przede wszystkim lasu, także i skwery w centrum miasta w przyszłym roku dzięki środkom z funduszy europejskich będą rewitalizowane. Zapuszczony plac Mickiewicza przy ulicy Katowickiej między innymi, czy okolice, to jest liceum numer 2 w Opolu, ulica Waryńskiego, też skwer taki z fontanną, tam też pojawią się takie parki kieszonkowe. Także liczę, że plac po Starym Ruskim Targu przy ulicy Reymonta także będzie bardziej zielony, też jest to w tym samym akurat projekcie, więc no, o to dbamy w takich właśnie znaczeniach kieszonkowych, tak, czyli punktowo w dzielnicach mieszkalnych powstają nowe parki, nowe strefy zieleni. Osobiście życzyłbym sobie, aby też troszeczkę odbetonować rynek i ulicę Krakowską. Też są plany i jest projekt taki, który zakłada akurat nasadzenie w rynku, w takich dwóch szpalerach. Widziałem wizualizację, natomiast jeszcze w tym roku realizacji nie będzie. Natomiast temat właśnie odbetonowania rynku w Opolu jest tematem, który jest tematem żywym.
Dobrze, i jak wiemy, Opole z czego jest znane? No, Opole jest przede wszystkim w Polsce znane z Krajowego Festiwalu Polskiej Piosenki. Więc pytanie brzmi, jaką rolę odgrywa Krajowy Festiwal Polskiej Piosenki w promocji miasta i jak planujemy go rozwijać?
Na pewno jest to najważniejsza impreza w mieście w ciągu roku i tutaj też w tym roku widzieliśmy to szczególnie, że miasto żyło nie tylko w dni festiwalowe, ale przez cały tydzień. Było mnóstwo mini koncertów, mini wydarzeń okalających festiwal. Przedłużono też festiwal o jeden dzień, więc też liczba noclegów w mieście przez turystów wzrosła w tym zakresie.
To nadal jest problem, aby tym festiwalem miasto żyło przez cały rok. Powstało nowoczesne Muzeum Polskiej Piosenki, które na pewno przyciąga swoją atrakcyjną, multimedialną formą turystów z całego kraju, więc to akurat na plus. Natomiast naszym zdaniem radnych akurat mojego klubu troszeczkę za mało dzieje się w przestrzeni miasta przez cały rok, dlatego planujemy utworzyć tak zwane biuro festiwalowe, które byłoby czynne przez cały rok i przez cały rok organizowałoby różnego rodzaju eventy muzyczne skierowane na promocję miasta, skierowane na jego muzyczną stronę. Ja też widzę duży potencjał w tak zwanych grajkach miejskich, którzy często na ulicy Krakowskiej w Opolu czy to w rynku przygrywają. Niech to też jest taka stolica tych grajków ulicznych, oni też niech mają taką przestrzeń i niech to jest wypromowane, że Opole po prostu żyje muzyką, żyje polską muzyką i powinno żyć przez cały rok.
Zgadzam się w 100%. Zatem zostały nam na naszej ostatniej prostej dwa pytania. I przedostatnie pytanie brzmi, jakie elementy kultury śląskiej są dziś w Opolu najbardziej widoczne, związane z infrastrukturą, choćby na przykład?
Jeżeli chodzi o infrastrukturę, muszę chwilkę pomyśleć, natomiast jeżeli chodzi o takie kwestie miękkie i wydarzenia, na przykład w zeszłym tygodniu mieliśmy tak zwany Strassenfest. Strassenfest, czyli impreza dosyć popularna także i obecnie w Niemczech, ale i na terenach Śląska, pod Opolem, czyli takiego spotkania ulicznego sąsiadów raz do roku lub częściej, no wiadomo, integracja, taki piknik trochę jak festyn, tylko w takim określonym harmonogramie i też lokalizacji dosyć wąskiej, bo nie tylko dla całej miejscowości, ale dla węższej konkretnej ulicy. No i tutaj w Opolu mieliśmy takie wydarzenie organizowane we współpracy ze środowiskami mniejszościowymi w mieście i tutaj też przedstawicielstwo takie swoje stanowiska miały jednostki i czy to organizacje pozarządowe, które właśnie na tym styku mniejszościowym śląskim, niemieckim działają w mieście Opolu. Była to przestrzeń dla nich, to już jest któraś z kolei edycja tego wydarzenia. Także i wielkie ślizganie, które organizuje charytatywnie mniejszość niemiecka na Tor Opolu, na lodowisku raz do roku, także jest wspierana przez władze miasta. No to się w Opolu przenika. Jeśli chodzi o kwestie infrastrukturalne, na pewno w mieście jest na terenie tych wszystkich nowych dzielnic, czy to na terenie tych dzielnic przyłączanych w latach 80. Mnóstwo pomników jeszcze po drugiej wojnie światowej, czy to pomników niemieckich, niemieckich żołnierzy, którzy zginęli na tych terenach. To wszystko się w Opolu także i przenika, więc to myślę, że bardziej w ten sposób także i nazewnictwo, nazwy ulic upamiętniają wielkich Ślązaków, którzy z tych tych poprzednich czasów, po prostu czasów pruskich tutaj też działali i mieli swoje kariery, więc to także w tej przestrzeni infrastrukturalnie funkcjonuje, czy to śląscy nobliści, więc to na pewno tutaj widzimy na tym terenie, że jest obecne także i w pamięci, czy w tym nazewnictwie.
Cieszymy się, że jednak ta kultura i dziedzictwo śląskie nie zanika, że mamy realne przykłady tego, że one jest i wciąż trwa. Zatem ostatnie pytanie. Jak postrzegasz osobiście swoje korzenie i związki ze Śląskiem? Czy mają wpływ na działalność publiczną? Czy, że widać konkretne cechy, które można ocenić pozytywnie, które pomagają ci w życiu codziennym?
No ja myślę, że dzięki temu ja bardziej rozumiem chyba to wszystko, ten teren tutaj nas okalający, województwo opolskie. Gdybym był tylko z jakiejś, powiedzmy, tej większości, to bym nie rozumiał tej mniejszości, a dzięki temu, że moje ścieżki i moja rodzina się przenika, jeżeli chodzi o także te kwestie niemieckie, śląskie, przenikała zawsze, no to dzięki temu ja czuję się bogatszy o te doświadczenia, historię i tą część mojej tożsamości. I na pewno też myślę, że ta część spowodowała we mnie taki rozwój też kulturowy, bym powiedział, no bo od dziecka jeździło się za zachodnią granicę, oglądało się tą Europę, te przykłady. Ja mam sobie taką dzięki temu chyba gotowość bardziej do tego, by nie uznawać na przykład kultury polskiej wyższą od innych krajów, jakoś tak bardziej rozumiem też i tą Europę. Często też wakacje spędzałem u rodziny za zachodnią granicą, więc jakby rozumiem te wszystkie zależności, także i Europę, więc myślę, że to też mnie ukształtowało, że nie jestem tylko takim ukierunkowany na jeden kraj, nie kształtował mnie jeden kraj. Jestem wdzięczny Polsce za to, że dała mi edukację, dała mi szansę i dziś uważam, że jest to świetne miejsce do życia. Natomiast nie widzę tej wyższości nad innymi krajami. Uważam, że pod egidą Unii Europejskiej akurat pięknie się możemy różnić między krajami. Myślę, że ta idea europejskości dzięki temu, że także i moje korzenie, rodzina nie były takie unitarne, to mogę to lepiej rozumieć i też dalej to kształtować.
Zatem bardzo dziękujemy za merytoryczny i naprawdę wartościowy wywiad. Mam nadzieję, że wszyscy oglądający nas rozumią świetnie problemy, a też i rozwiązania niektórych problemów. Bardzo Ci, Tobiaszu, dziękuję jeszcze raz.
Ja także dziękuję za zaproszenie i za świetne pytania, które rzadko się zdarzają.
Bardzo dziękuję, pozdrawiam i do usłyszenia. Do zobaczenia.